Hej, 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 tu Konrad fan Lego. W tym filmie zobaczycie postacie, które są tylko w jednym zestawie. A więc na przykład nie chodzi o coś takiego jak na przykład postać o nazwie Gracz, bo ta postać jest unikatowa, bo specjalnie akurat. A chodzi na przykład o inne rzeczy. Czy na przykład nie ma rzeczy z 2021 roku, bo to jest za wcześnie na wydanie tego, żeby to pokazać, bo za wczesne to jest. Pierwsza postać. Rogata owca. Krowokwiat oraz ten cały malowany kot. Wiem, one są z 2021, ale czuję, że one się już nie pojawią. Coś czuję tak. Więc dlatego wam pokazuję. Ja aktualnie muszę to nagrywać na szybko. Dalej to biały villager. Biały villager to jest mega unikatowa postać z zestawu Wioska. No rozumiecie? Ja mam taką postać. Z pół roku temu była o tym recenzja. To nie miało tak wyjść. Oj, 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 dalsza postać to osioł. Osioł jest z zestawu Wiejska Chatka, która jest z jakiegoś 2017 poza tym. I ostatnio była jakaś recenzja. No. Ja tu nie mam pauz w telefonie. Uspokój się. Na chwilkę musicie widzieć czarność. Dobra, na szybko to zrobiłem. Super. Rozbójnik. Nie wiem, czy mogę go zaliczyć. Tutaj, teraz coś mi tutaj spadło. Bo on był w dwóch zestawach, ale w tym samym roku. Nie wiem, czy mogę to zaliczyć do takich unikatowych postaci. Napiszcie na premierze, jak wymyślicie. Naładowany Creeper. Nie mam takiego oryginalnego, ale też wam pokazuję, że jest taki unikatowy. Mimo że go nie mam. Dalej czarownica. Czarownica to co? Z zestawu chatka czarownicy. Hi, hi, hi. Ale no dobrze, że mam taką postać i nie wiem, czemu ona jest tylko w jednym zestawie. Mogłoby być jeszcze w jakimś najeździe. To tyle. I rybik cukrowy. Nie wiem, on jest w jednym zestawie, ale są dwie sztuki, więc też nie wiem, czy mogę go zaliczyć.
Ale dobra. Dalej. Lis oraz wilk. Te dwie postacie się nie pojawiły, ale one są z 2020, więc nie wiem. One są z 2020, więc jeszcze nie zostały wydane, więc troszkę źle, że je daję. <laughs> Dalszymi postaciami to kury. Dalszymi postaciami, nie wiem, jak to powiedzieć. Następnymi postaciami są kury. Kury pojawiły się tylko w jednym zestawie. A w zestawie kurnik. A ten zestaw jest z 2017 jakoś. A to był mój chyba jakiś drugi zestaw Minecraft. Więc wow. Do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę. Macie na to 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. O, a jeszcze na przykład macie 6 sekund na zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem. Subskrypcji po prostu. 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, w ogóle zobaczcie taki end, który zrobiłem. Niedługo będzie o tym film. Cześć.